Czekałem na ten moment niemal dwadzieścia pięć lat, ale w końcu mogę to ogłosić. Dziś premierę ma moja debiutancka powieść Krok naprzód. I od razu chciałbym bardzo podziękować wydawnictwu Rewizja, dzięki któremu mogłem spełnić moje marzenie o wydaniu własnej książki. Krok naprzód znajdziecie między innymi w Empiku czy na Legimi, ale nie chcę, żebyście ją teraz zamawiali. Pozwólcie, że najpierw opowiem wam trochę o mojej książce, a potem sami ocenicie, czy warto ją zamówić dla siebie czy kogoś bliskiego. A zacznę od tego, jak powstawał Krok naprzód, bo sama ta historia to gotowy scenariusz na film. Alicja, czyli główna bohaterka Kroku naprzód, istnieje naprawdę, ale kiedy pisałem tę książkę, to o tym nie wiedziałem. Na przełomie października i listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zakończył się mój długoletni związek i musiałem dość mocno zmienić dotychczasowe życie. To był dla mnie bardzo trudny okres i w tamtym momencie napisanie powieści miało być dla mnie odskocznią od rzeczywistości. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku poznałem Miśkę, która opowiada o książkach na swoich social mediach. I to właśnie ona nakierowała mnie na romanse i obyczajówki, a nawet podrzuciła kilka tytułów. Przeczytałem więc kilka pozycji od Colleen Hoover, Tilly Cole czy Nicholasa Sparksa. I w trakcie czytania miałem wrażenie, że kurde, no napisałbym coś lepszego. Dosyć dużo czasu zajęło mi dopracowywanie fabuły, wątków i bohaterów, aż w końcu zacząłem pisanie w sierpniu dwudziestego drugiego roku. Gdzieś po trzech miesiącach miałem już mniej więcej jedną trzecią powieści i to, co miałem, opublikowałem na Wattpadzie. No a potem życie sprawiło, że porzuciłem pisanie na parę miesięcy. Aż tu nagle dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli dokładnie dwa lata temu, poznałem pewną Anastazję. No i wiadomo, jak to zwykle bywa na początku znajomości, doszło do obustronnego stalkowania w mediach społecznościowych. Anastazja znalazła fragment mojej powieści na Wattpadzie, przeczytała i przeżyła mikrozawał. Okazało się, że historie Alicji i Anastazji pokrywają się niemal w stu procentach. Swoją drogą tak się życie potoczyło, że za parę miesięcy Anastazja zostanie moją żoną, więc będę mógł mówić naszym dzieciom, że ja sobie ich mamę napisałem. No i to chyba dobry moment, żeby podziękować Anastazji za wsparcie, bo bez tak dużej dawki motywacji ta książka pewnie by nie powstała. Ale zanim ponownie zabrałem się do pisania, ustaliliśmy, że historie Anastazji i Alicji muszą się rozejść. A to dlatego, że główna bohaterka Kroku naprzód dostała od losu kilka naprawdę potężnych ciosów. No właśnie. O czym w ogóle jest Krok naprzód? Główną bohaterką jest wspomniana wcześniej Alicja, dwudziestodwuletnia studentka architektury. Jej chłopak Michał manipulował nią, używając gaslightingu, przez co zupełnie straciła pewność siebie. Kiedy dziewczyna zdała sobie sprawę, że jest w toksycznym związku, rozstała się z Michałem i postanowiła pracować nad sobą. Wiedziała, że zbyt szybko uzależnia się od nowo poznanych mężczyzn i nie dostrzegała żadnych czerwonych flag, co zawsze kończyło się katastrofą i złamanym sercem. Dlatego stwierdziła, Że teraz najważniejsze jest poukładać samą siebie, by kolejny związek był relacją partnerską, a nie spełnianiem zachcianek drugiej strony. Drugim głównym bohaterem jest Adam, trzydziestopięcioletni rozwodnik. Chociaż od rozwodu minęły już trzy lata, to Adam pozostawał pod wpływem byłej żony. Mężczyzna wciąż wierzył, że to tylko niepotrzebnie przeciągający się kryzys i że Ewa w końcu zrozumie swój błąd i do niego wróci. I nie miało dla niego znaczenia, że była żona zaszła w ciążę z innym facetem i ułożyła sobie życie bez niego. Chociaż trzeba przyznać, że Ewa skrzętnie wykorzystywała to, że Adam jest na każde jej zawołanie. Zdarzało się na przykład, że przychodziła do Adama wyżalić się na swojego obecnego partnera, a kilka razy to pocieszanie skończyło się nawet w łóżku. Dopiero bardzo szczera rozmowa z siostrą sprawiła, że Adam zaczął analizować swoją sytuację i zdał sobie sprawę, że jego związek z byłą żoną nie był tak idealny, jak uważał, i dlatego postanowił, że zrobi w końcu krok naprzód. No i tak się zdarzyło, że parę dni później Alicja i Adam przypadkiem się spotkali, a niedługo później byli już razem. I wydawało się, że wszystko zaczyna iść we właściwym kierunku. Alicja poznała mężczyznę, który był zupełnym przeciwieństwem Michała. Był nie tylko czuły, opiekuńczy i dojrzały, ale też liczył się z jej zdaniem. Zaś Adam dopiero przy Alicji zdał sobie sprawę z tego, czego tak naprawdę oczekuje od życia i do czego powinien dążyć. Problem w tym, że nikt nie wierzy w prawdziwość tej relacji. Wszyscy wokół nich widzą tylko ogromną różnicę wieku i podejrzewają, że to pewnie jakaś forma odwetu na poprzednich partnerach. Nie pomaga też fakt, że oboje nie zdążyli jeszcze rozliczyć się z przeszłością, a już wpakowali się w kolejny związek, przez co znów popełniają te same błędy. Krok naprzód to więc opowieść o konieczności rozliczenia się z przeszłością i zamknięcia niedokończonych spraw. Ta książka pokazuje, jak trudno odciąć się od wcześniejszych doświadczeń i jak wydarzenia z przeszłości utrudniają budowanie nowych, zdrowych relacji. I od razu uczciwie zaznaczam, że to nie jest łatwa książka, nie tylko ze względu na poważną tematykę, ale też na konieczność łączenia ze sobą wielu wątków i szukania sensu w pozornie nielogicznych działaniach bohaterów. Swego czasu czytałem mnóstwo kryminałów i uwielbiałem takie, w których zakończenie totalnie mnie zaskakiwało, ale po przeanalizowaniu wcześniejszych wydarzeń okazywało się, że autor zostawiał mniej lub bardziej subtelne znaki wskazujące na to, jak ta historia się zakończy. I właśnie takie coś zastosowałem w Kroku naprzód, bo chociaż zakończenie może was bardzo zaskoczyć, to kiedy połączycie wszystkie kropki albo przeczytacie tę książkę jeszcze raz, to odkryjecie, że były pewne sygnały, dokąd ta historia zmierza. Co nie zmienia faktu, że po zakończeniu tej książki będziecie zawiedzeni. Zawiedzeni, że nie ma jeszcze kontynuacji. Teoretycznie Krok naprzód kończy się happy endem, ale biorąc pod uwagę wcześniejsze wydarzenia, jest to zakończenie bardzo gorzkie, które nie daje jednoznacznych odpowiedzi. A co więcej, daje też pole do napisania drugiego tomu, więc jeśli jesteście już po lekturze, to możecie mi dać znać w komentarzach, czy ta historia wymaga kontynuacji. Muszę was też ostrzec, że po przeczytaniu Kroku naprzód będziecie albo zachwyceni, Albo wkurzeni. Możecie być wkurzeni, kiedy odkryjecie prawdziwe motywy działania bohaterów i zderzycie się z otwartym zakończeniem, co zmieni wasze postrzeganie Adama i Alicji. Możecie mieć wrażenie, że decyzje bohaterów są głupie i bezsensowne, ale kiedy zaczniecie analizować fabułę, to odkryjecie, że to wszystko ma sens. Możecie też spodziewać się, że pojawią się tutaj pewne wątki, ale wasze oczekiwania nie zostaną spełnione. Co prawda jest to powieść obyczajowa z elementami romansu, ale nie ma tu na przykład pikantnych scen czy pięknej, romantycznej historii dwojga zakochanych ludzi, którym zawsze wszystko się udaje, bo wystarczy, że się kochają. Jest to przede wszystkim powieść psychologiczna, gdzie główną rolę grają myśli i uczucia bohaterów. Skupiłem się na tym, żeby jak najdokładniej opisać ich emocje, żebyście mogli przeżywać razem z nimi ich historię, ale też żebyście mogli zrozumieć, dlaczego postępują tak, a nie inaczej. I dlatego jestem przekonany, że nie pozostaniecie wobec tej książki obojętni, a po zakończeniu jeszcze przez długi czas będziecie ją przeżywać i zastanawiać się, co mogłoby się dziać potem. Tym bardziej, że w Kroku naprzód nie ma ani jednego zbędnego elementu, bo nad formą tej książki pracowałem niemal dwadzieścia pięć lat, przy czym sam obecnie mam trzydzieści dwa lata. Jak to możliwe? Gdzieś tak w wieku siedmiu czy ośmiu lat doszedłem do wniosku, że chcę napisać swoją książkę. Pamiętam nawet, że swoje pierwsze opowiadania zacząłem pisać jakoś w trzeciej klasie podstawówki. A potem wiadomo, wiele razy zaczynałem pisanie własnej powieści, ale nigdy nie kończyłem. Natomiast chęć napisania własnej powieści sprawiła, że miałem bardzo określone podejście do książek. Zamiast skupiać się na przeżywaniu fabuły czy identyfikowaniu się z bohaterami, ja wolałem te książki analizować pod kątem warsztatowym i technicznym. Innymi słowy, sprawdzałem, które rzeczy mi się podobają i powinienem się nimi inspirować w swojej twórczości, a które mi się totalnie nie podobają, a wręcz mnie wkurzają czy irytują, więc powinienem ich unikać. Dlatego w Kroku naprzód nie znajdziecie jednowymiarowych bohaterów, których dałoby się opisać dwiema czy trzema cechami i nigdy nie wychodzą poza ten sztywny schemat. Nie znajdziecie bajkowej, cukierkowej historii z pięknymi bohaterami, którym zawsze wszystko się udaje. Nie znajdziecie szczęśliwych zbiegów okoliczności, które popychają fabułę do przodu. Nie ma tu sztucznego doprowadzania do jakiegokolwiek kulminacyjnego dramatu, którego właściwie dałoby się uniknąć jedną rozmową bohaterów. Nie ma tu też niepotrzebnych dłużyzn i luk fabularnych, a często w książkach mam wrażenie, że mógłbym pominąć kilka rozdziałów i nic bym nie stracił. Bardzo ważne było też dla mnie, żeby ta książka niosła za sobą jakiś przekaz, żeby zachęcała czytelnika do refleksji. Chciałem między innymi pokazać, jak wielki wpływ na nasze decyzje i zachowania ma nie tylko presja otoczenia, ale też nasze wcześniejsze doświadczenia. Jak ważna jest dobra komunikacja w związku, czy raczej do czego może doprowadzić ukrywanie swoich prawdziwych intencji. Jak istotne jest rozliczenie się z przeszłością, bo pewne niedokończone sprawy mogą skrzywdzić nie tylko nas, ale też naszych bliskich. Dla kogo jest więc Krok naprzód? Opisana tu historia na pewno będzie rezonować z osobami, które były w trudnym lub wręcz toksycznym związku, bo będą mogły utożsamić się z głównymi bohaterami. To też mocna propozycja dla osób wrażliwych i emocjonalnych, które lubią przeżywać w trakcie czytania, a po zakończeniu rozmyślać o tym, co tu się właśnie odwaliło. Krok naprzód docenią też ludzie, którzy od książek oczekują czegoś więcej niż tylko ciekawej historii. Warto też sięgnąć po tę książkę, jeśli lubicie wyzwania i nie boicie się zmierzyć z nieklasyczną wersją powieści obyczajowej. Mam nadzieję, że teraz czujecie się przekonani i będziecie chcieli przeczytać Krok naprzód. Wersję papierową książki dostaniecie w Empiku, a e-booka znajdziecie na Legimi. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. A na stronie lektury bez cenzury kropka p l znajdziecie darmowy fragment mojej powieści i będziecie mogli sami przekonać się, czy zainteresuje Was historia Alicji i Adama. A jeśli już dotarliście do tego miejsca, to będę potrzebował Waszej pomocy. Obecnie wydaje się całą masę książek i trudno jest się przebić z własną propozycją, szczególnie kiedy jest się debiutującym autorem. Dlatego jeśli spodoba się Wam Krok naprzód, to proszę polecajcie tę książkę innym i mówcie o niej w swoich mediach społecznościowych, przy okazji oznaczając Lektury bez cenzury. Bardzo chciałbym, żeby historię Adama i Alicji przeżyło jak najwięcej osób, ale bez Was się to nie uda. Nie zapomnijcie też ocenić książki na Lubimy Czytać, na stronie Empiku czy na Legimi i tam wyrazić swoją szczerą opinię. Możecie też napisać do mnie na Instagramie, TikToku czy mailowo na lektury bez cenzury małpa gmail kropka com. Będzie mi też bardzo miło, jeśli napiszecie w komentarzu krok naprzód dla zasięgu, albo wyślecie ten film do swoich znajomych, żeby zachęcić ich do przeczytania mojej powieści. To jak? Jesteście gotowi, żeby zrobić krok naprzód?